Cześć, witam na kanale Zdrowie od Początku. Dzisiaj opowiem o tym, jak w prawidłowy sposób podnieść dziecko, które siedzi na podłodze. Jeśli interesuje Cię ten temat, to zapraszam. Jak już wspomniałam o prawidłowej pielęgnacji dziecka, jest to bardzo istotne dla jego rozwoju psychomotorycznego i dzisiaj pokażę, jak prawidłowo podnieść dziecko, które siedzi na podłodze. Chciałabym, żebyśmy unikali pozycji, sposobu podnoszenia pod pachy. Tutaj akurat lalka tak nie pokaże, ale reakcją, która jest taka naturalna u dzieci, jest napięcie całego ciała, paluszki idą do podłogi, piąstki zaciskają się, rączki idą do tyłu, ściągając łopatki, jest <clears throat> nadmierne napięcie w obrębie obręczy barkowej, często barki się podnoszą, dziecko się boi. Jeśli dziecko jeszcze nie jest gotowe, głowa może ustawiać się w asymetrii. Tak samo również może to powodować późniejsze prężenia, odginania się do tyłu. Jeśli wasze dziecko właśnie ma z tym problem, to ten sposób podnoszenia może działać właśnie bardzo niekorzystnie. Możemy utrwalać te nieprawidłowe wzorce ruchowe, które później będą przeszkadzały, żeby dziecko nabywało prawidłowe aktywności fizyczne zgodne z rozwojem. Również, co jest ważne, dziecko, które podnoszone jest właśnie pod pachy, może prezentować takie bardzo duże chęci ku temu, żeby stawać. I to jest dziecko, które później rwie się do tego, żeby stać, rodzice łapią za tułów, dziecko się odbija, powodując, że jeszcze bardziej buduje napięcie mięśniowe, nieprawidłowe napięcie mięśniowe w obrębie kończyn dolnych, ale również przerzuca się to na tułów, bo jeszcze nie jest gotowe dziecko i wtedy bardzo łatwo można wypracować późniejsze wady postawy w ten sposób. To też dzieci, które za szybko chodzą, jeśli są właśnie podnoszone tak pod pachy. Sposobem, który możemy wykorzystać, jeśli dziecko siedzi, a dziecko siedzące to takie, które samodzielnie usiadło, czyli leżało i usiadło samo, bądź z pozycji czworaczej usiadło sobie do tyłu i samo usiadło. To jest dziecko siedzące. Więc takie dziecko siedzące, podchodzimy sobie do takiego dziecka, załóżmy, jestem rodzicem, idę do tego dziecka i chwytamy za miednicę, stabilizujemy za klatkę piersiową i w ten sposób podnosimy. Różnica między chwytem właśnie pod pachy, gdzie dziecko się boi i od razu zaciska piąstki i całe się napina, a tym powoduje, że wzrasta poczucie bezpieczeństwa i dziecko lepiej odnajduje się w przestrzeni. Mam nadzieję, że to rozwiązało Wasze wątpliwości, jak w prawidłowy sposób podnosić dziecko, które siedzi na podłodze i że będziecie stosować. Bardzo <laughs> zachęcam do tego. Jeśli Wam się spodobał filmik, to zapraszam do komentowania, do lajkowania i subskrybujcie kanał. Cześć!